Słuchajcie, nie widać mnie, bo jest ciemno, to mnie nie widać. No. Jak jest noc, to musi być ciemno. Znaczy wieczór właściwie. Słuchajcie, jak macie kredyt w banku G Money B P H, takie umowy frankowe lub oparte na Wiborze, zapraszam do grupy na Facebooku, która się nazywa tak ładnie Pozwij B P H. Będziemy mogli Wam doradzić, jak szybko i sprawnie pozwać i wygrać w sądzie z bankiem B P H. I przypominam, że bank B P H w zeszłym roku miał chyba ze dwa miliardy dolarów straty. Jak amerykański właściciel przestanie dopłacać do tego banku, to bank zbankrutuje z dnia na dzień. Będzie sytuacja podobna jak z Getinem, czyli jak będziecie mieli nadpłaty ponad kapitał, to nie będzie można tego odzyskać. Także bierzcie umowy w rękę, wyciągajcie z szuflady, dzwońcie do prawników i, i do sądu z nieuczciwymi bankami. Jeszcze raz przypominam, grupa nazywa się Pozwij B P H, grupa na Facebooku.